Każdy tatuś i mamusia chce świętego mieć dzidziusia. Chcą, by dziecko było święte, z aureolą nieprzeciętne. Aureola, aureola, marzy nam się od przedszkola. Aureola, aureola, aureola.
Jeszcze troszkę. Jeszcze stuk, stuk, stuk. I za chwilę, za chwilę mądralka poleci po frunie do nieba. Mądralka będzie wielką kosmonautką. <laughs> No, jeszcze chwilka. I zaraz startujemy. Raz, dwa, trzy. No startuj, startuj, rakieto. Bardzo cię proszę. Mądralka tak się napracowała. Proszę cię, leć. Raz, dwa, trzy, start. No proszę, niedobra rakieta. No czemu nie chcesz lecieć? Leć, leć, leć. Fruń! Zaraz mądralka kosmonautka pofrunie do nieba. Rakieto, mądralka cię tak prosi. Wystartuj, pofruniemy razem do nieba. A, no jasne. Przecież rakieta nie poleciała, bo mądralka do niej nie wsiadła. Wszystko jasne. <laughs>
No nie! Kto mi znowu schował moje piękne okulary? Nigdzie nie mogę ich znaleźć.
Na pewno nie mądralka kosmonautka.
Mówisz jakoś dziwnie niewyraźnie.
Pewno kosmici. O, bo przecież nie ja, rycerz podniebnych przestworzy. <laughs>
Za gorąco mi było w tym kaszku. Strasznie duszno.
Ale wiesz co? Rycerze są rycerscy, więc ostatecznie pomogę ci znaleźć te wiecznie gubiące się okulary. Mój pojazd międzyplanetarny na mnie chwilę zaczeka. A. Tadam!
O! Są! Są! Znalazłam! A, przecież sama je tu wczoraj zostawiłam. Przepraszam, że was podejrzewałam. Tak mi wstyd.
Najważniejsze, że się znalazły. Chcesz? Ogram cię w Chińczyka.
Grajmy. W planie mam dzisiaj zwycięstwo.
O.
Ja. Mądralka też chce grać w Chińczyka. No a w Chińczyka gra się w takim chińskim kapeluszu.
Ja też mam kapelusz, ale takich okularów jak ja to już nie macie.
Znam świętego, który nosił podobne okulary.
Fajny okularnik.
To święty Maksymilian Maria Kolbe. Miał głowę na maksa, a nie przeciętną.
I dlatego ma nad głową aureolę.
To mądralka też chce mieć taką aureolę jak Kolbe i okulary i ograć was w Chińczyka. Mega plan, co?
Chcecie wygrać ze słynnym rycerzem międzygalaktycznych dróg?
Jasne jak aureola, że tak. Mądralka chce wygrać i chce, żeby rakieta mądralki wreszcie wystartowała.
A, podobne marzenia miał święty Kolbe, gdy projektował swój słynny eteroplan, trójczłonowy pojazd międzyplanetarny.
O!
Ha! Znamy o nim taką piosenkę. Kto to taki, kto to taki, kto na maksa snuł swe plany.
Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin.
No to ja zaczynam realizować swój zwycięski plan.
To, że wyglądasz jak święty Kolbe, bo nosisz okulary i że założyłaś chiński kapelusz, to nie znaczy, że jesteś taka mądra jak on. Wyglądasz jak zwykły kujon i tyle.
Zazdrosny jesteś, że mam takie modne oprawki i tyle. Rzucaj lepiej kostką.
A. I co? Szóstka, szóstka, mądralko?
Szóstka, szóstka.
Wow!
A teraz mądralka.
Piotrek, przesuwaj pionek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No.
Mądralka, teraz ty rzucasz.
Już.
No?
No, ile?
No ile?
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 Raz, dwa, trzy.
2, 3. Przesuwam, przesuwam. Czekajcie.
Bardzo, bardzo ładnie.
Ha! Mądralka uwielbia wygrywać.
I ja też.
<laughs> To rzucaj. No?
Raz, dwa.
2.
O.
Teraz ja, teraz ja.
Teraz moja kolej. O.
Ile?
6! Ha!
O nie, znowu sześć.
Znowu szóstka. O.
Bingo! Tynk, tynk, 3, 4, 5, 6.
Ach,
Wygrałem z wami, dziewczyny. Tada!
to ja się nie bawię.
To mądralka też się nie bawi. O.
Oj! Widzę, że ktoś tu nie potrafi przegrywać.
O.
A warto zachowywać się jak rycerz. Walczyć, żeby wygrywać, ale jak rycerz umieć przyjmować porażki. Tak, moje panny.
O, rycerzem w tym towarzystwie to jestem tylko ja. Tada! Tylko ja, wujku Nikodemie. O.
A wiesz, że dobrze ci w tym kosmicznym kombinezonie?
No to są dziewczyny, nie rycerze, wujku.
No, macie rację. Nie, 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 nie. Kobiety też były rycerzami. O!
Kobiety rycerzami? Wow!
To mądralka też chce być rycerzem.
Ja też, ja też, ale to niesprawiedliwe, bo Piotrek cały czas wygrywa.
No.
Trzeba umieć przegrywać.
Następnym razem wy wygracie. No naprawdę, wierzę w was. A teraz przyjmijcie porażkę po rycersku. I rycerzowi Piotrusiowi Promyczkowi pogratulujcie.
No dobra. Gratuluję ci zwycięstwa, rycerzu międzygalaktyczny. Przyjmij w prezencie mój chiński kapelusz.
No.
Wujciu Nikodemie, mógłbyś udekorować Piotrusia?
Tak? A, oczywiście.
Ale mądralka nie odda swojego kapelusika. No, jasne jak aureola, że mądralka też gratuluje zwycięzcy. Jak rycerz rycerzowi. O.
Dzięki, dzięki, dzięki. <laughs> Ale nie ma czego gratulować. To wujek zachował się dzisiaj po rycersku. Brawo, wujciu Nikodemie.
Dziękuję.
Po rycersku?
Bo honorowo wujaszek dziś rano oddał krew.
Oddał krew.
No tak, bo wiecie, krew może uratować komuś życie.
Ekstra.
Ekstra! Wujaszek jest honorowym dawcą krwi.
O, honorowym jak rycerz?
Tak, tak, a jak ja skończę 18 lat, to też zostanę honorowym dawcą.
Brawo, brawo. A właśnie, a wiecie, kto jest patronem ludzi, którzy oddają krew?
Mądralka myśli, że to jakiś rycerski święty.
A, brawo. Tak. Święty Maksymilian Maria Kolbe.
On oddał swoje życie za drugiego człowieka.
Właśnie, chodźcie, coś wam pokażę. Była wojna. Niemcy uwięzili ojca Maksymiliana Marię Kolbego w obozie koncentracyjnym. I tam w imię miłości bliźniego oddał on życie za innego człowieka.
Oj, to bardzo smutna historia.
A teraz opowiem wam, jakim był zdolnym młodzieńcem, jakie miał plany, kiedy był w waszym wieku. Zaczęło się to tutaj.
W Zduńskiej Woli 8 stycznia 1894 roku urodził się Mundzio Kolbe. Jego rodzice zajmowali się tkactwem, ale gdy zabrakło pracy, musieli się przenieść do Pabianic. Właśnie w kościele w Pabianicach dwunastoletniemu Rajmundowi ukazała się Matka Boża. W rękach trzymała dwie korony. Białą, która oznaczała, że zostanie zakonnikiem, i czerwoną, zapowiadającą męczeństwo. Gdy zapytała chłopca, którą wybiera, on odpowiedział, że chce obie. Zanim to się stało, najpierw Mundzio trafił z bratem do Lwowa, do słynnego gimnazjum Franciszkanów, gdzie długo i pilnie się uczył, by zostać zakonnikiem. W nagrodę za genialne wyniki Maksymilian Maria Kolbe został wysłany na studia do Rzymu. Tam w bardzo krótkim czasie uzyskał aż dwa doktoraty z filozofii i z teologii. I właśnie w Rzymie założył Rycerstwo Niepokalanej. Po powrocie do kraju pod Warszawą założył klasztor w Niepokalanowie, który tuż przed II wojną światową stał się największym klasztorem katolickim na świecie. Ojciec Maksymilian był nie tylko pobożnym i gorliwym zakonnikiem, ale także interesował się matematyką i fizyką. Zaprojektował nawet eteroplan, aparat do poruszania się w kosmosie. Dlatego niektórzy bracia zakonni nazywali go żartobliwie szalonym Maksiem, bo zadziwiał ich tym, co robił. Aby wydawać Rycerza Niepokalanej, a dla dzieci Rycerzyka Niepokalanej, wybudował w Niepokalanowie wspaniałą drukarnię, która działa do dziś, a wydawane miesięczniki osiągnęły ogromne nakłady, ponad 1 000 000 egzemplarzy. Ojciec Kolbe założył także drugą na świecie po Radiu Watykańskim katolicką radiostację i był pionierem krótkofalowców w Polsce. Nie wystarczyło mu głosić Ewangelii i czci Matki Bożej przez radio i prasę, ale postanowił wyruszyć na misję do Japonii. Bardzo szybko nauczył się języka japońskiego i także w tym dalekim kraju założył klasztor, który nazwał Japońskim Niepokalanowem. Gdy ojciec Kolbe wrócił do Polski, do swojego ukochanego Niepokalanowa, wybuchła okrutna druga wojna światowa, która przerwała piękne plany szaleńca Niepokalanej. Niemcy aresztowali wielu zakonników, wśród nich także ojca Maksymiliana. Gdy trafił do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu, dobrowolnie oddał życie za drugiego człowieka. Zmarł w bunkrze głodowym 14 sierpnia 1941 roku. Po 30 latach papież Paweł VI ogłosił go błogosławionym, a 11 lat później Jan Paweł II kanonizował go.
Ofiara życia za życie to największe dzieło ojca Maksymiliana. To triumf miłości człowieka.
Jak to dobrze, że rycerskie serce ojca Kolbego bije nadal w jego umiłowanym Niepokalanowie.
A rakiety i eteroplany naszych marzeń niech mają tak jak on, rycerskie serca.
Działał w Chinach i w Japonii, w Pabianicach, w Rzymie, Lwowie. Lecz rycerskie jego serce bije w Niepokalanowie.
Projektował sam rakiety,
zdobył dwa aż doktoraty. I rycerzy chciał miliony dać Madonnie już przed laty.
Kto to taki, kto to taki, kto na maksa snuł swe plany? Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin. Kto to taki, kto to taki, kto na maksa snuł swe plany? Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin.
W Zduńskiej Woli urodzony, więc miał wolę nieugiętą.
Życie oddał za bliźniego i męczeńską zyskał świętość.
Kto to taki?
Kto to taki?
Kto na maksa snuł swe plany?
Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin. Kto to taki, kto to taki, kto na maksa snuł swe plany? Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin.
Kto by nie chciał być przykładem,
kto by nie chciał być rycerzem, kto się maksymalnie stara, by siać miłość w sercach szczerze.
Kto to taki?
Kto to taki?
Kto na maksa snuł swe plany?
Maksymilian Maria Kolbe, polski święty franciszkanin. Kto to taki, kto to taki, kto na maksa snuje plany? Tak jak niegdyś Rajmund Kolbe, przyszły święty franciszkanin.
vod.promyczek.pl. Religijne filmy dla dzieci.